Siema, siema, witam was na dzisiejszym odcinku na stronie casehug.com, link do strony w opisie, z kodem SNAJPER macie 1 dolar na start oraz plus 20% do depozytu, więc przykładowo wpłacając 25 dolarów macie 5 dolarów za darmo. Przy okazji macie możliwość wpłaty Visą, skinami, PayPalem, Bitcoinem, Blikiem, Trustly, Skrillem oraz wieloma innymi metodami. Przypominam również o rozdaniach na stronie. Wpłacając z moim kodem SNAJPER macie szansę na wydropienie Desert Eagle Print Stream, Desert Eagle Mecha Industries, koski za 157 dolków, AWP Neo Noir, Akacza Asimov, Umpa, Crimson Foil. Także generalnie tutaj różne wpłaty, tutaj macie napisane za 2 dolki, Mecha Industries oraz Crimson Foil, Desert Eagle za 2,95, AWP Neo Noir za 2,95, Akacz za 2,95, a ta kosa za 3,86 dolara. Tak to wygląda, tak to się prezentuje. My w dzisiejszym odcinku potestujemy sobie nową skrzynkę. A oprócz tego przypominam również, że macie tutaj do otwarcia darmową skrzyneczkę za poziom, także sobie ją otwórzcie. Ok, wypada mi Huntsmanik, bardzo ładnie, bardzo fajnie. Zobaczmy, co nam wypadnie w jeszcze tej następnej. Proszę bardzo. AWP Krakow. Crackhouse, czy coś. Co? W każdym bądź razie jest nowa skrzyneczka. Nowe kilka skrzyneczek, prawdę mówiąc. New case, więc sobie je pootwieramy. Damy sobie tak. 10 rundek. Zobaczymy, czy one oddają, czy nie oddają. I zobaczymy, zobaczymy. Pierwsza skrzyneczka kosztuje dolka. No, wypada spoko, bo jest na plus. Także ładna, ładna skrzyneczka. No i tutaj spoko też chyba. No też na plus. Tutaj na minus. Tutaj też na minus. Ok, teraz za 100 dolarów. Ok, to już ładnie dało w miarę. Aczkolwiek na minus. Tutaj na Jokerze, ok. No ładnie dało, ale nie dla nas. Tutaj Print Stream, ładnie, aczkolwiek na minus. Tutaj na minus. 1100 sushi. Oj, nowy akacz, nawet nie wiem, ile on kosztuje. 292. Nowe skrzynki wyszły. Oj, ładnie dało, ale nie oddało na tyle, żebyśmy wygrali. Jeszcze raz sobie zróbmy tą bitwę. Dodajmy sobie może więcej tych na Jokerze. 2, 2, 2, 2, 2, 2. 11 tysięcy kosztuje bitwa. Zobaczymy, zobaczymy. Może nam odda, może nie odda.
Tutaj standardowo pierwszy drop ładnie daje. No tutaj tą Sweet Tooth się opłaca, bo ona oddaje, widzę. Za każdym razem. Okej, mamy Jokera, tylko że bez Jokera. Znaczy mamy Royala, ale bez Jokera, o tak. Dobra, tu też. Ale dobra, tutaj drogie nie wypada. Jak jest ten, to nie wypada drogie. Chociaż to jest drogie dosyć. A ja dałem w ogóle 3 te Eldorado. Coś tu poszpąciłem źle. A nie, no dobra, dodałem wszystko po 3. Nie wiem w sumie, czemu dodałem Eldorado po 3. Bez tego Jokera, no ale dobra. Słabo. Dobra, tutaj nie najgorzej. Mogli nam wypaść za 3 centy. No nie, no serio? Survival Knife dla Bota Bati? Dobra. Ooo! 1000 dolarów, let's go! O kurde, Bot Bati też wydropił. Dobra. No nie, kolejnego Royala dostał Bot Bati. A tu już w miarę coś jest do wydropienia. Nie chcę się załadować. 1100. Okej, Nawaja, zawsze to lepsze niż żadna kosa. Prawdę mówiąc. Nie no, kolejną kosę dostaje Bot Bati. Dobra, ale w tych skrzynkach się możemy odkuć, w tych drogich. Okej, kosa. No ale słaba kosa. Te trzy ostatnie mogą nam ładnie oddać. No tutaj słabo. No rękawiczki najdroższe. Mogą nam te ostatnie, ostatnie, ostatnie dropy nam oddać mogą. Ostatnie skrzynki te trzy. Bo drogie tutaj są jak coś wpadnie. Tu są drogie. No kurde, ale nie wpada, no. Dobra, jeszcze dwie skrzyneczki. Na razie to underdoga byśmy wygrali. No znowu nie wpada. Nie no, chyba to przegram. Nie wiem, ile on kosztuje. A, to jest ten najdroższy. No to GG pograne. Nawet jak mi teraz wypadnie. A nie wypadł. Ej, strasznie ładne skiny w ogóle. Dobra. A weźmy tą nową skrzyneczkę Eldorado. Dajmy na 5, na 5 i sami ją otwórzmy. Czy ona też tak nam zabiera? Ty, no tutaj ładnie nawet dało. 6 koła. To jest na minus 4. Jeszcze raz. Okej, tu już ładnie dało. Tu już ładnie dało.
Dobra, to jest plus. Jeszcze raz. A wyzerujmy na niej budżet w sumie. Okej, to może być plus, jak ładnie wpadnie. Nie najgorzej. Ile ona kosztuje? No 200 dolarów na minus, no ale dobra. To zabierze. Zabierze. Chociaż to w sumie nie jakoś dużo, ale zabrało. Okej, to może oddać. Oj, oddało. 15. No nie wiem, czy jesteśmy na plus w sumie z tej skrzyneczki, ale raczej nie. Dobra, mamy jeszcze te 6 koła, więc sobie wyzerujmy na tym drugim drogim. Zobaczmy, może tutaj też nam odda. Okej, to chyba będzie na plus. A jednak nie. Jednak nie jest na plus. No i co? Na koniec może otwórzmy sobie to na Jokerze. Na Jokerze, tak. Co nam tu wypadnie? O dwie kosy, ładnie, no to mamy plus. A ja w sumie ta skrzynka jest chyba dobra do farmienia, bo ona jest tania, a kosa często chyba wypada. No i jest kolejna kosa. No i znowu jest profit. Aha, teraz nie ma kosy, no dobra, no to faktycznie nie zawsze oddaję. Mamy 58 tysięcy. Także nie jest najgorzej, nie jest najlepiej. Przypominam o rozdaniach, ja się z wami żegnam. Do zobaczenia, do następnego. Widzimy się w następnym filmie. Trzymajcie się, na razie.